Znów szukam odpowiedzi, która wciąż mnie dręczy. Czas bezlitośnie zrywa kartki z kalendarza. Czy się doczekam jeszcze, moja matko Polsko? Bo coraz bliżej.
Szanowni Państwo, spotykamy się na Marszu Pokoju, aby głośno i wyraźnie powiedzieć, że wojna na Ukrainie to nie nasza wojna! To nie nasza wojna!
To nie nasza wojna! To nie nasza wojna! To nie nasza wojna!
Jak najdłużej, chociaż niewiele dzisiaj.
Hołownia! Kaczyński! Na front ukraiński! Hołownia! Kaczyński! Na front ukraiński! Hołownia! Kaczyński! Na front ukraiński!
Kaczyński! Miało być.
Hołownia! Kawasze! A nie dzieci nasze! Hołownia! Kawasze!
Pogóż Palestynia! Pogóż Polska! Pogóż Palestynia!
Sikorski, Kaczyński, na front ukraiński!
Sikorski, Kaczyński, na front ukraiński! Ekshumacje! Ekshumacje! Hołownia!
Kamasze, a nie dzieci nasze!
Hołownia, Kamasze, a nie dzieci nasze! Hołownia, Kamasze, a nie dzieci nasze!
Stop eksterminacji narodu palestyńskiego! Wolna Palestyna!
Wolna Palestyna! Wolna Palestyna! Wolna Palestyna!
Tu jest Polska, nie Bruksela! Tu Bandery się nie wspiera!
Tu jest Polska, nie Bruksela! Tu Bandery się nie spina!
Wołali wielcy posiadacze, globaliści, ci, którzy udzielają kredytów wojennych. Absolutnie to nie jest nasza wojna. Nie możemy pozwolić, aby na nasze głowy, głowy naszych bliskich, naszych dzieci spadały bomby, spadały rakiety. Spójrzmy na to, co stało się z Ukrainą. Spójrzmy, do czego doprowadzili ukraińscy oligarchowie. Tego nie chcemy, dlatego tutaj, w Lublinie, dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wyrażamy swój stanowczy sprzeciw wobec próby włączania Polski w wojnę na Ukrainie. Powiedzmy to jasno i wyraźnie. To nie nasza wojna!
To nie nasza wojna! To nie nasza wojna! To nie nasza wojna! To nie nasza wojna! To nie nasza wojna!
Na front. Dlatego chcemy głośno powiedzieć, dlatego chcemy głośno powiedzieć, w Polsce bawisz się jak w raju, zamiast bronić swego kraju. W Polsce bawisz się jak w raju, zamiast bronić swego kraju. Szanowni Państwo, pozwólcie, że zaproszę do grona prelegentów pierwszej kolejności pana profesora Ryszarda Zajączkowskiego z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Zapraszamy!
Witam Państwa bardzo serdecznie. Na początku wytłumaczę się, dlaczego tutaj jestem. Otóż na tym marszu spotkałem sporo osób, które widziałem od dwa tysiące dwudziestego roku na podobnych manifestacjach przeciw absurdom covidowym, przeciw lockdownom, przeciw wymuszaniu szczepień, przeciw dezinformacji i tak dalej, i tak dalej. Często też na takich marszach się wypowiadałem, bo uważałem, że jako naukowiec, jako człowiek, który poznał świat nauki, będąc chociażby w Harvardzie, w Yale, w różnych uniwersytetach amerykańskich i europejskich, muszę przede wszystkim mówić prawdę. Etos naukowca wymaga tego, żeby stać po stronie ludzi, którzy szukają prawdy i mówią prawdę. I dzisiaj tego nie żałuję. Bardzo się cieszę, że byłem z tymi, którzy nie bali się głosić prawdę i stawać czasem w szranki z wrogim im systemem, ponosić tego różne niemiłe konsekwencje. I dlatego też jestem dzisiaj tutaj. Proszę Państwa, to jest kolejna manifestacja ludzi, którzy chcą stać po stronie prawdy, przeciw tej wielkiej manipulacji prowojennej, przeciw ludziom, którzy chcieliby naród polski, tak jak teraz naród ukraiński, wciągnąć w wielką maszynkę wojenną. To jest niedopuszczalne. Ponad wszystkimi podziałami politycznymi, od lewa do prawa, musimy wyraźnie powiedzieć, że żadna wojna nie jest w interesie Polaków. Zwłaszcza tych Polaków, którzy stoją tutaj teraz. My jesteśmy solą tej ziemi. Tu jest Polska. Nie możemy pozwolić, żeby ci, którzy dysponują siłą rządzenia i siłą medialną, cokolwiek nam narzucali i wmawiali nam kłamstwa w swoim interesie.
Proszę Państwa, moja kandydatura na prezydenta Lublina wypłynęła miesiąc temu. Nie sądziłem, że coś takiego się stanie. Jest jeszcze trzech innych kandydatów. Chciałbym zadać pytanie, gdzie oni teraz są? Mogę, mogę podać tylko jedną hipotetyczną odpowiedź. Są tam, gdzie każe im być władza, ich władza, ich nadzorcy. Są w teatrze politycznym.